Hej, ja jestem Archeon. Dzisiaj pokażę wam, jak wgrać mody do Skyrima. Pokażę to na przykładzie moda The Dance of Death, ponieważ jedna osoba prosiła mnie, abym zrobił film, jak to zrobić. A więc robię. Wchodzimy na moją stronę, klikamy, rejestrujemy się, potem logujemy. Klikamy o Boże, nie w artykuły w download. Mamy tutaj mody do Skyrima, na razie jest jeden, ten Dance of Death. Pobieramy go, przekierowuje nas na stronę SpeedyShare. Klikamy pobierz i nam pobiera oczywiście. To nie ma problemu, wszystko jest jasne. Jak wam się nie chce rejestrować na mojej stronie, po prostu wpiszcie Google, nazwa tego modzika i pobierzcie sobie skąd tam chcecie. U mnie jest od razu wersja, która działa z Dawnguardem. Nie wiem jak gdzie indziej, no ale okej. Już go pobierzecie. Jest to paczka, w której znajdują się takie pliczki: Meshes, Scripts, Textures i oczywiście ten mod, który to aktywuje. To już chyba możemy sobie zamknąć jeszcze na chwilkę. Szukamy, gdzie znajduje się nasz Skyrim. Następnie przechodzimy do folderu Data i kopiujemy całą zawartość tej paczuszki do naszego Skyrima. Ja tego nie będę robił, ponieważ już to mam. I tyle, mod jest wgrany. Następnie klikamy przed włączeniem Skyrima Data Files i zaznaczamy Dance of Death. Reszta to są inne mody, jest Dawnguard, to nie jest akurat mod, ale dodatek. No ale gdy zaznaczymy, w grze już jest aktywny. Następnie zaraz wam pokażę, jak go aktywować w grze. A jeśli nie wiecie, co to za mod, ten Dance of Death, zapraszam na mój kanał, jest zrobiony film, prezentacja tego moda. O, tutaj macie filmik. Oczywiście film będzie w opisie, tam sobie go znajdziecie, nie będzie problemu. Jest również link do mojego kanału. Serdecznie zapraszam.
Ok, ja zaraz do Was wracam. Na razie. Hej, witam Was ponownie. Teraz mogę Wam pokazać, jak włączyć moda Dance of Death. A zatem wchodzimy w naszą magię i mamy The Dance of Death. Zaznaczamy. Następnie, aby go użyć, klikamy Z. Takie czary kurwa mary. I mamy tutaj opcję Kill Move Chance, czyli szansa, aby zrobić jakiś kill move, czyli zabić kogoś, żeby mieć z efektem zabić kogoś. Ja ustawiłem sobie na stówkę, wchodzimy potem ucięcie głowy, jeśli się nie mylę. Force, tak, jakiś, w jakiej perspektywie chcemy widzieć, jak zabijamy z jakiejś mocy innej. No i na tym to wszystko polega. Nic trudnego, prawda?
Następnie cofamy się, wracamy się do Skyrima. Więc tak, <laughs> pozdrawiam was bardzo serdecznie, ja, mój bohater i Lidia. I zapraszam do lajkowania i subskrybowania oraz odwiedzania mojej strony, która znajduje się pod adresem archeon.archeonv9.hpu.pl. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeśli tak, to się bardzo cieszę, jeśli nie, to piszcie, co mogę jeszcze dla was zrobić. Dziękuję, pozdrawiam, Archeon. Pa pa!